Ach. Siemka wszystkim. Halo? Znaczy halo. <laughs> Siema, mówię halo. Halo Łukasz. Halo moje oglądaczki, oglądacze. My jesteśmy na...
Górze Świętej Anny, tam masz opis.
Na, na Górze Świętej Anny. O, no też jest Góra Świętej Anny. Ale to nie ta...
Góry Świętej Anny w Polsce jest pewnie nie jedna.
No właśnie.
Jest jeszcze jedna pewnie.
A my jesteśmy na Górze Świętej Anny na Dolnym Śląsku. Tak jest. My sobie wejdziemy do góry na tą wieżę zobaczyć widoczek. Idziemy. Lecimy. Nagrywamy trasę? Nagrywamy. Ha. Nagrywamy trasę, którą idzie się na wieżę. Stara wieża, w którym roku wybudowana? Łukasz, w którym roku wybudowali?
No nie powiem ci.
Ja też nie doczytałem, a nieważne. Z piaskowca w każdym bądź razie wieża widokowa na Górze Świętej Anny na Dolnym Śląsku. A jeszcze człowiek ma kondycję. Klimatyczne okienka. I zaraz będziemy u góry, u celu. O, żeby sobie
Widać, tak jak ci mówiłem, śnieżek, nie?
popatrzeć, o kurczę, na takie widoki.
Biały.
Śnieżkę widać? Jesteśmy u góry, patrzcie. Stąd nie zobaczycie, ale widać śnieżkę, jeszcze śnieg leży.
Tutaj masz górę Wodzicką, tu na wprost, tam.
A,
No i tam jest yy, masz zdrojowisko, tam gdzie żeśmy byli, takie budynki są tutaj w lesie, nie? To jest tutaj wyżej zdrojowisko.
no, widzę, widzę.
No i tam dalej masz Jugów i, i Sokolec i tam rzeczkę Jugowską.
A,
Sowę też widać tam, tam. Przekaźnik, nie?
no widać, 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 no. Jak my widzimy, ale wy na tym moim sprzęcie nie zobaczycie. Jest widoczek. Tak wygląda w ogóle w środku tutaj. A tu widoczek macie.
Ale ziemia czerwona, patrzcie.
No, to jest właśnie tutaj. W tym miejscu tylko takie u nas występuje.
Ale widoczność nie jest za najlepsza.
No i gorzej też nie jest.
No najgorzej też nie jest, bywało gorzej.
Widać góry stołowe, nie? Tam czeska strona, te takie bardziej zielone, to zielone pola.
Aha, góry stołowe. Aha.
I tu kopalnia w Tłumaczowie przed nami, nie?
Aha. A co tu z tej strony jeszcze?
A tam jest Korona Płockie.
Ale tam jakiś kamieniołom. Co tam jest za kamieniołom?
To jest, to jest dzielnica Nowej Rudy, Słupiec. Ten z kamieniołom właśnie, ten co poluje na krzywa, na drogi.
Widać kamieniołom.
I tam też widać szyb kopalni, nie?
Aha.
Tam z daleka taką wieżę kopalni.
Aha. O, konie gdzieś słychać. A widok super. Widok super. Nie ma ludzi i to jest ten plus.
No, spokój.
Jest środek tygodnia, można powiedzieć. Dopiero się może zacznie od piątku. Pięknota.
Nawet to już jest.
Pięknota.
Wieża też nie jest współczesna na pewno, nie?
Co, co?
Wieża nie jest współczesna na pewno.
No nie, no wieża nie, no jest stara, ale odremontowana, nie. Ja to mówię, te moje filmy to spontane, wchodzę, nagrywam i nawet nie czytam. Trzeba doczytać z którego roku. A tu masę było takich wież, to podobne tak jak na Wielkiej Sowie może, nie? To jest ten sam motyw, tam było tych wież było masę, tylko poburzyli te wieże, nie?
Tak, no. Nie wszystkie przetrwały na pewno.
Nie wszystkie przetrwały i one nie zostały odbudowane, nie zadbali o to i się rozpadły i do reszty po wojnie rozebrali i po ptokach było, jakby to wiadomo, i tyle. No. A, fajnie, fajnie, superowo, superowo.
Numer nie?
Lecimy na dół, co?
Tamtą stronę teraz masz, to tam jest, nie widać tych Będzie to Srebrna Góra tam.
A Srebrna Góra, my niedaleko jesteśmy. Pisała jakieś czternaście kilometrów do Srebrnej Góry, nie?
No tak.
No. Dobra. To trzeba uważać, bo kurczę. Schodzimy na dół. Schodzimy na dół. Pozdrowionka z tego miejsca dla wszystkich. Trzymajcie się zdrowo. Lecimy z Łukaszem dalej. Siemka, do następnego.